No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku i kolejny odcinek z przesyłką świąteczną. Taka duża, dosyć fajna, duża paka. Jest to niespodzianka świąteczna od kanału Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Kinia, Łukasz, dzięki Wam wielkie za tą paczuchę. Bardzo Wam dziękuję. I co? Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj jest włożone, bo jest dosyć tak sporo napchana. Ja sobie już tutaj otworzyłem. O, tutaj coś jest, jakieś zawiniątko nawet. Otworzyłem sobie, żeby to nie trwało, wiecie, zbyt długo. O, co tutaj napchali? Okej, już jest pusto. Dokładnie. I tak, tutaj mamy cappuccino, czekolada z pomarańczą. No fajnie, będzie pite. Fajnie, że tak słodyczy nie ma, no bo ja z powodów zdrowotnych tak trochę unikam tych słodyczy, raz na jakiś czas coś tam, coś tam, ale to rzadko. Fajnie, czekolada z pomarańczą będzie pita. Do tego tutaj mam jeszcze herbatki, ale dużo tych herbatek w fajnym takim opakowaniu. Super. No, będzie pite. Ja sezon jesienno-zimowy lubię herbatki pić wieczorami, więc no, jak znalazł. 6 razy 5, 30 chyba. Bo, no. Chyba jest więcej tych smaków, więc no, 30 torebek, ale fajnie. Na święta jak znalazł. I tutaj jeszcze zawiniątka są. Nie wiem, czy jakoś się do tego tak dostanę. Muszę się dostać. Jeszcze raz dziękuję Wam, kochani, za tą paczuchę. Oczywiście na kanał Kingi i Łukasza Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz, serdecznie zapraszam. Kto oczywiście nie zna, ale w to wątpię, bo kanał bardzo fajny. Dużo subskrypcji już ma, więc no, ja to taki malutki kanał. Ale fajna ozdoba. Wow. Taka fajna choineczka. Merry Christmas. Akurat postawię sobie na komodę. Super śliczna. No. Fajnie. Ja tak w ogóle od głupiej strony zaczynam, bo powinien od karteczki Mati. Fajna czerwona koperta. Oczywiście zaklejona. O, już widzę, jaka fajna karteczka błyszcząca.
Powinienem od karteczki zacząć, a nie od no, prezentów. Ale śliczna. O, ładna. Merry Christmas. Dużo prezentów. Fajna taka błyszcząca. No i jeszcze zdrapeczka. Tutaj jest magia świąt. Fajnie, dziękuję bardzo. Jeszcze jedna tutaj się skleiła. O, z numerem 7. Kolejna magia świąt. Kochany, kochany Mati, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Ci i całej Twojej rodzinie wszystkiego dobrego, dużo, dużo, dużo zdrówka i miłości. Buziaki Kinia Łukasz, Kinia i Łuki, co mi zrobisz, jak mnie zdrapisz? No. Kanał serdecznie polecam. Będzie odnośnik w tytule do kanału, więc łatwo traficie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Wam również zdrowych, wesołych świąt. No, w tym roku nie ogarnąłem żadnych przesyłek, za co przepraszam, ale postaram się na Wielkanoc, na pewno już na Wielkanoc coś Wam muszę powysyłać, bo to trochę wstyd mi wysyłacie, a ja niestety nie. No niestety nie dałem rady. Za rok na pewno, na Wielkanoc też muszę ogarnąć, będą dla Was przesyłeczki. Dla Was, kochani Kinia Łukasz, zdrowych, wesołych świąt. No, szczęśliwego nowego roku, fajnego Sylwestra. No, żeby ten rok przyszły był o wiele lepszy od tego. Dla mnie nie był zbyt dobry. Żeby był po prostu jeszcze lepszy. I tutaj jeszcze kopertka, przesłany moc buziaków i uścisków Kinia Łuki. Bardzo Wam dziękuję. Wystarczyłaby tylko kartka, a tutaj jest tyle, tyle dobroci. Po innych kanałach spodziewam się, co tutaj będzie. Jak już inne kanały widziałem, dostały. Właśnie Kini Łukasza. Ach, dobra. Trochę siły trzeba użyć. Fajnie tu zabezpieczyli wszystko. Proszę bardzo, no nie wierzę. Jeszcze zdrapeczki dodane, ekstra linie, numerek 23. I to, co ja lubię, no oglądają mój kanał, więc wiedzą, Gwiezdna Kasa, moja ulubiona zdrapka, numerek 21, no. Za dużo tego, naprawdę, za dużo. Zobaczę, czy koperta pusta. Nie, jeszcze jest. Kinia Łuki, zaszaleliście, no. Numerek 21 białe złoto i numerek 39 też białe złoto. No u mnie premiera niezbyt. Zrobimy sobie taką dogryweczkę. Czyli łącznie od Kini i Łukasza mam zdrapki za 60 zł. Tak, za 60 zł. No za dużo, kochani. Jeszcze tyle tutaj tego dobrego. Ach, jeju, jeju, no. Jeszcze jedno zawiniątko.
Naprawdę mega zabezpieczyliście fajnie, że nikt by się za to nie zabrał. O, a tutaj jakaś gwiazdeczka. Może jakoś się tak tutaj dostanę. Okej. Ale śliczne te ozdóbki. No, na choineczkę na przykład. Chociaż ja mam malutką, więc chyba gdzieś muszę znaleźć miejsce na to. No, bo moja jest taka malutka, żywa, więc w innym miejscu na pewno zawiśnie. Bardzo Wam dziękuję. Śliczne to. No. Bardzo ładne dwie ozdoby. Super. Ok, tutaj to wszystko pójdzie potem do wyrzucenia. Ja oczywiście zaraz do Was wrócę, tylko zrobię sobie jakąś miniaturkę i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Miniaturka zrobiona. Zdrapeczki tutaj mam za 60 zł od Kini i Łukasza. Jeszcze raz dzięki Wam wielkie. No, zaszaleliście. Nie pomyślałem, że w ogóle dostanę, a tutaj proszę. Tak zaszaleliście, aż się może nie wzruszyłem, ale bardzo mi miło się na sercu zrobiło, że pamiętaliście o mnie. Tak jak mówię, no wszystkim tym, którzy no wysyłają mi paczuszki, to oczywiście na Wielkanoc coś muszę wysłać, bo w tym roku nie dałem, więc na Wielkanoc ode mnie dostaniecie, kochani wszyscy. Dobra, zaczynamy od Magii Świąt, numerek 7. Brak słów. <laughs> Jeszcze Gwiezdna Kasa, moja ulubiona. Numerek 7, Magia Świąt, szukamy liczb i pliku. A wygrywa 39, 43, 14 i 56. A jest 25. Jeszcze takie ładne ozdóbki. 57, 45. Jak w zdrapkach nic nie będzie, kochani, to się nie martwcie. Ja się cieszę, że mogę podrapać z innego miasta podarowane, więc 54. To jest fajne, że mogę z innego miasta podrapać 47, przetestować 41, no i 22, czyli tutaj jest pusto. Tutaj już jest pusto. Kontrolne różne. Dobra, to teraz na zmianę sobie weźmiemy numerek teraz białego złota 39. Tutaj prócz liczb możemy znaleźć jeszcze złoto. A wygrywa 28, 26, 57 i 46. No u mnie to jest taka dogrywka, można powiedzieć, tego złota. I proszę, 28 jest wygrana Kinia Łukasz. No. Łukasza dzień urodzenia, mój też i proszę, przyniosło to szczęście. Dzień urodzenia Kini przyniosło szczęście. Fajnie. 31, 11, 55, więc mam coś już na pomnożenie. 38, 52, 27, 59, 56, a już myślałem, i 51, a 28 daje 5 zł, ale fajnie, bo jest. Proszę. Ja kupiłem 12 sztuk i wyszło jak wyszło, a Kinia Łukasz mi dali dwie, podarowali i proszę. I trafili. Numerek teraz w Magii Świąt 25. Tutaj szukamy takich liczb jak 46, 34, 51 i 16. A jest tak 15. Jest 16, jest druga wygrana, no super. Ale szczęśliwe zdrapki od serca. 23, 34 jest druga wygrana. 46 jest trzecia wygrana. Wow, 22, 18, 58, 57 i 52. Dobra, 16 daje 10 zł. Uff, 34, 5 zł i 46 też 5 zł. 20 zł na tej zdrapce. No fajnie. Fajniutko. Dziękuję bardzo. Już mam 25 na pomnożenie. Dobra. Teraz tak, ostatnie białe złoto, numerek 21. A wygrywające liczbę 45, 53, 33 i 17. A jest 55, 54, 28, 32, 52, 46. Jest złoto, patrzcie, nie wierzę. Dwie białe złoto zdrapki i obie wygrane. 56, 39, no i 26. Po prostu macie szczęście, no. Nic dodać, nic ująć. Jest 5 zł, fajnie. Jest C. Super, dziękuję Wam. Zostały dwie zdrapki. Ekstra linię na koniec może, a przejdziemy do tej mojej ulubionej zdrapki. Bardzo Wam za nią dziękuję. Gwiezdna kasa za 30 zł, numerek 21. Tutaj szukamy podkowy serca i 25 lat. No, zobaczymy. Mega, mega lubię tą zdrapkę. Ona mnie bardzo szczęśliwa. Tak, klucz, parasol, worek, maska, karo, zegar, palma, Balon, ciastka, klaps, łódź, planeta, mikrofon, naszyjnik, pizza, kwiat, pies, śliwka, dzwon, cytryna, astronauta, kawa, jabłko, trefl, zamek, pszczoła, kask, diament, kolczyki, no i bęben. Czyli tutaj nic nie ma, jeszcze jest bonus. W bonusie szukamy kwoty. A jest arbuz, no szkoda, ale nie przejmujcie się. I tak jest fajnie, dziękuję za tą zdrapkę, że mogłem podrapać sobie. Dobra, ja ją bardzo, bardzo lubię. I tak, zostały ekstra linie jeszcze. Numerek 23. No i co? Dadzą linie jakieś? A jak nie, to i tak jest super. Nie, zdrapki nie są najważniejsze, ważna jest karteczka. Gest z waszej strony, słońce, lody. Szukamy. Słońce, lody. Słoneczko jest tutaj. Dobra. Oj, słabiutko zaczynamy. Okulary, krab. Krab i okulary. Dobra. Tutaj mamy kraba i okulary. Tu jest krab. Mamy okulary. Dobra. Tu są okulary jeszcze. A krab jeszcze tutaj jest. Dobra. Co następne? Gwiazda i korona. Gwiazda i korona. Korona jedna tutaj. Dobra, więcej nie ma chyba. Chyba nie ma. Dzwon i klucz. Mamy kluczyk. Tutaj jest dzwonek. Klucz.
Dobra. Arbuz i parasol. Tu jest parasol, no klapka by się przydała. Tu okulary pominięte. I chyba wszystko. Kwiat i balony. Kwiat i balony. No, są te symbole, ale jeszcze żadnej linii nie ma. Wiatrak, cytryna. Dobra, jest tutaj cytryna. Chyba wszystko. Tak, piłka. Tak, piłka. Dobra. Wszystko. Następnie kość, rower. Piłka tutaj była. Kość, rower w jednej linii. Tutaj jeszcze jeden rower. Tęcza, podkowa. Tęcza, podkowa. Nie ma. Leżak, klapki. Leżak i... A, popcorn chciałem zdrapać. Leżak, klapki. Tutaj kości były. Tu klapki. Dobra. Już zbliżamy się do końca. Łódź, rolki. Więc łódź, tutaj łódź. Nie, popcornu nie było. Łódź i rolki. Łódź i rolki. I ostatnie dwa symbole. Księżyc, serce. Serducho dla Was, kochani, za tą paczuchę fajną.
Serce i księżyca nie było, nie kojarzę. No ale nie przejmujmy się, to tylko zdrapki. Dokładnie tutaj są różne kontrolne, ale i tak wyszło super, bo mam na pomnożenie, ile to? Tutaj jest 5 zł, tutaj 20 w Magii Świąt, no i 5, to jest 30 zł mam na pomnożenie. Fajnie, bardzo Wam dziękuję. Może kupię sobie jakąś gwiezdną kasę, właśnie tą zdrapkę za 30, albo na odcinek coś. Zobaczę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Wpadajcie do Kini i Łukasza na kanał, co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz. Tutaj fajne mam prezenty od nich, jeszcze zdrapki wygrane, no super. Jeszcze raz dzięki wielkie. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć.